Witam Was, kochani, na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak łatwo i szybko zrobić sernik wiedeński. Będzie to sernik wiedeński oczywiście ketogeniczny i co jest najważniejsze, nie będzie on miał dodatku ani budyniu, ani skrobi ziemniaczanej. Zapraszam. Ja dzisiaj użyję do sernika twarogu takiego z wiaderka, ale jeżeli macie taki mielony, normalny ser, to będzie jeszcze lepszy. Ten się nadaje. Jeżeli chcecie użyć sera z wiaderka, to spójrzcie z tyłu, czy to jest tylko ser, czy nie ma dodatku mąki ziemniaczanej albo innych zbędnych nam składników. Będzie nam potrzebna duża miska. Ja sobie od razu ser cały przerzucę do tej szklanej miski. Do tego dorzucę wanilię, dużą łyżeczkę. Będzie nam też potrzebne masło. Ja tutaj mam dwieście gramów masła. Musimy sobie je roztopić w mikrofalówce i żeby one nie było gorące, musi być letnie. Masło już jest roztopione. Wlewam całe na ser. Jedna cytryna i użyję całej skórki z tej cytryny. Najlepiej kupić cytryny niewoskowane. I teraz wszystko delikatnie mieszamy. Nie używamy do tego miksera, bo ser im bardziej napowietrzony, tym bardziej później po prostu opada podczas pieczenia. Pachnie już wspaniale. Ja mój sernik będę piekła na bardzo niskich, na bardzo niskiej temperaturze, bo to będzie tylko sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza i będzie się piekł półtora godziny. W międzyczasie ja tutaj mam dwie łyżki mąki kokosowej, dwie łyżki migdałowej i wrzucam do naszego sera. Nie dodaję budyniu, nie dodaję żadnej mąki ziemniaczanej, skrobi. To wystarczy. Ser już jest wymieszany, teraz czas na jajka. Ja użyję do tego dziesięciu jajek i sto pięćdziesiąt gram erytrytolu dodam do tych jajek. Wszystko musi być w temperaturze pokojowej. Jajka są całe ładne, niezepsute, więc wszystko delikatnie wlewam razem z erytrytolem.
I wszystko razem ubijamy, ucieramy, żeby masa była bardzo puszysta. Na najwyższe obroty i około pięć sześć minut. W międzyczasie możemy sobie nastawić piekarnik na sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Jajka już są bardzo dobrze ubite. Zobaczcie. Jak widzicie, moja miska nie jest taka tradycyjna, to jest bardzo duża miska, z tego względu, że ta piana jest z dziesięciu jaj, jest dziesięć jaj tutaj ubite i w takiej tradycyjnej małej misce to by się wszystko razem nie zmieściło. I tutaj jeszcze jedna rzecz, ja dzisiaj użyję sobie tortownicy dwadzieścia dwa centymetry średnica i wyłożyłam ją całą papierem, i dno, i brzegi. Przykleiłam po prostu na maśle ten papier tutaj z boku. Dlaczego ja zrobiłam go takiego, takiego wysokiego? Dlatego, że te ciasto jest, ten sernik jest dosyć wysoki i czasami jest tak, że jest troszkę wyższy od foremki, dlatego warto sobie tak zabezpieczyć. I teraz yy, po trochu naszą pianę jajeczną łączymy ze serem. I do tego już nie używamy miksera, tylko silikonowej szpatułki i robimy to w miarę delikatnie. Yy, warto też sobie yy, masę serową spróbować, zanim ją wrzucicie do piekarnika, bo ja yy, wolę ciasta, jak już wiecie, pewnie takie troszkę mniej słodkie. Jeżeli ktoś lubi więcej, bardziej słodkie, to myślę, że te sto pięćdziesiąt gramów cukru erytrytolu będzie niewystarczająco i będzie sobie trzeba było dołożyć troszkę więcej. Mój sernik wiedeński też będzie miał polewę czekoladową, będzie posypany orzeszkami, więc dla mnie te sto pięćdziesiąt gramów jest idealnie. Zobaczcie, jak tego jest dużo, dlatego w takiej małej misce to by nie było szans tego dobrze wymieszać. Myślę, że masa już jest dobrze wymieszana. Dalej jest piankowa i dalej jest puszysta. I teraz przele-, przelewam naszą masę do brytfanki.
Bardzo delikatnie. Teraz bardzo delikatnie podnosimy naszą formę i wkładamy do nagrzanego piekarnika. Ja mam nagrzany, jak już powiedziałam, piekarnik na sto pięćdziesiąt stopni i użyję sobie tylko termoobiegu. Jeżeli nie macie termoobiegu i chcecie piec góra-dół, to yy, pilnujcie, żeby ciasto nie było za bardzo górnej grzałki, yy, bo serniki nie lubią wysokiej, nie, nie lubią wysokiej temperatury, bo wtedy popęka. I jeszcze bardzo ważna, istotna rzecz. Yy, pie, yy, ciasto pieczemy sto minut, równe sto minut i po stu minutach wyłączamy piecz, piekarnik, ale nie wyciągamy naszego ciasta, nie uchylamy, nic z nim nie robimy, czekamy, aż całkowicie ostygnie w piekarniku. Ciasto już upieczone, jest już w piekarniku około trzech godzin. Ja zdążyłam wrócić z łyżew, a teraz kolej na polewę. Polewę czekoladową. Ja sobie użyję do tego śmietany. Ja mam czterdziestkę dziewiątkę, ale możecie użyć trzydziestki szóstki, bo wiem, że w Polsce nie ma czterdziestki dziewiątki. Do tej śmietany wkładam gorzką czekoladę. Ja mam osiemdziesiątkę piątkę, ale możecie użyć jakiejś innej, w miarę fajnej. Wszystko nam się to musi rozpuścić, tylko ja tu mam ustawione na trójeczkę. Śmietany nie gotujemy, tylko wszystko rozpuszczamy. E, ja sobie osłodzę delikatnie erytrytolem, ale można, nie trzeba, jak wolicie. Jeżeli chcecie, żeby polewa była troszkę słodka, to można jedną łyżkę, taką niepełną, dodać erytrytolu. I wszystko teraz razem mieszamy. Zobaczcie, widzicie, już się, już się pod wpływem temperatury nam wszystko rozpuszcza. Cały czas mieszamy. I zaraz się zrobi ładna polewa. Ja sobie do dekoracji dzisiaj użyję orzechy pekan. Na tą właśnie polewę pokruszę je, pokruszę, rozrzucę. Ja mam tutaj sto pięćdziesiąt gramów, ale chyba nie będą mi potrzebne wszystkie. Nie chcę za drobno.
Ciasto zostało przewrócone z brytwanki na deskę poza kamerą, dlatego że nie robiłam tego ja. Nie jestem aż tak bardzo utalentowana. I teraz czas na naszą polewę. Serniczek wiedeński prezentuje się tak. Myślę, że wygląda wspaniale, smakuje jeszcze lepiej i myślę, że każdy z Was powinien sobie takie ciasto właśnie zrobić na święta Bożego Narodzenia i nie tylko, bo jest naprawdę puszysty, delikatny i wcale y, nie jest gorszy bez dodatku y, budyniu albo skrobi ziemniaczanej. Także kochani, jeżeli Wam się podobał ten pomysł na keto wiedeński sernik, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, yy, opowiadajcie znajomym o, o moich przepisach. Ja się już z Wami na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia. Pa!